Moje życie trochę było y, dziwaczne, bo urodziłem się na wsi, gdzie było sto osób w Zalesie. Potem skończyłem szkołę podstawową w miasteczku, które miało półtora tysiąca ludzi, Dąbie nad Nerem. Potem w Poznaniu skończyłem liceum sztuk plastycznych, które miało trzysta pięćdziesiąt czy tam czterysta tysięcy ludzi. Studia w Warszawie skończyłem Wydział Architektury na Politechnice i potem tę historię y, filozofii na T K studiowałem. W Warszawie, która ma milion czterysta tysięcy ludzi, i wylądowałem w Nowym Jorku, który ma osiem i pół miliona albo dwadzieścia dwa miliony, zależy jak liczy. Ale cały czas jakby była to swoista gradacja i, i ciągle uczenie się od mądrzejszych ludzi. Cztery białe i cztery czarne, trzydzieści osiem tysięcy czterysta szesnaście na powierzchni. Bo na przykład ten pierwszy biały, prawda, no to jest jeden, jest trzydzieści osiem, ostatni jest czarny. Tu pokazuję pierwsze, pierwszą czternaście ze stu dziewięćdziesięciu sześciu, czyli to, to jest jedna czternasta tego, z tych, z tych czterech białych, czterech czarnych. Ale to mówię jest oszukańcze, bo tylko mówimy o ten biały z boku może się zmieniać dwieście pięćdziesiąt sześć razy, czyli biały ma dwieście pięćdziesiąt sześć kombinacji jeszcze, gdyby przyglądać się z boku, co tu my się przyglądamy. Wiesz, co, co tu jest jakby niezwykłe, to że, to, że one, bo to jest jakby, no wiesz, geometria, co to jest? Ta trójwymiarowość, że one chodzą. Jak się ruszysz, to jakby one mają nóżki takie, wiesz, i się ruszają, bo pojawiają się, nakładają, no jakby takie właśnie zaskakujące rzeczy, które wynikają dopiero kiedy to się zrobi precyzyjnie, bo to wiesz, no, inaczej szkoda robić. Miałem czterdzieści cztery lata, jak sam sobie napisałem, że jestem artystą, co brzmi jak, jak, jak żart, ale mi się wydawało, że ktoś to mi ma powiedzieć i tak bym do końca życia, gdybym sam sobie tego nie napisał. A potem, jak miałem pięćdziesiąt chyba jeden lat, wylądowałem w takiej konferencji naukowej międzynarodowej. Trzeba było się przedstawiać przy stole, gdzie było trzydzieści osób i każdy tam mówił, jestem matematykiem z Washington University, tam ktoś inny fizyk. Człowiek wstał i mówi, że jestem fizykiem i mistykiem. Jak doszło do, do, do mnie, to jak, jak w natchnieniu powiedziałem, jestem artystą o zainteresowaniach matematycznych i filozoficznych. I to nagle tak się wydarzyło, że po prostu poczułem, że już właściwie nic nie dodaję. Następne zdanie mówię i ilustrator. Słuchaj, to jest jedna czternasta, co ta kostka jedna robi. To jest jedna czternasta, to wiesz, plus tam trzy, gdzie...
To co tu jest, tak?
Tak. Czyli to jest jeszcze trzynaście takich, żeby pokazać te różne układy z tego, przy czym to jest tylko góra. Pierwsze moje rysunki chyba w Politechniku się pierwszy ukazał, ale potem chyba w I T D, a trzeci był Szpilki. Pamiętam, że jak się ukazał pierwszy mój rysunek, jakiejś tam zbiorowej na stronach, ale był On, to mi się wydawało, że jak szedłem ulicą, że cały świat na mnie <laughs> patrzy, że to jest takie ważne. Kształt sam jest po nic i tylko od nas zależy, co my, co my z niego zrobimy. Ktoś zapyta, do czego jest kształt, no, do, a do czego jest sześcian? No jeżeli nie włożymy, nie zrobimy go jako opakowania, to jest do niczego, no jest sześcianem zwykłym. Eryka Lipińskiego wspominam niezwykle poważnie, bo to był klasyk, poważny, dystyngowany, atrakcyjny pan i jakby no, człowiek znał te jego dokonania od plakatów po, po rysunki i jakby on zauważył, bo to on wybierał, to jest jak z kobietami, że mężczyzna zaczepia, ale to, i, i on jakby zwrócił na mnie jakąś tam uwagę, no i to odwz- uczucie było natychmiast odwzajemnione i tak się poznaliśmy i to w, w tamtych czasach przecież on załatwiał, czy gdzieś uczestniczyłem w wystawach, których on prosił, ja do, powiem, złotą szpilkę dostałem, czy jakby tam gdzieś się nada, narzu, narzucałem mu i był in, interesujący. Keydron jest niezwykły, jest tak bogaty i jakby rozwijał się w czasie. Osiem lat mi zajęło, żeby znaleźć, gdzie jest w kosmosie, trzynaście lat, żeby spotkać mądrego matematyka, który wniósł, że powierzchnia Keydronu jest równaniem drgającej struny, dwadzieścia siedem lat, żeby spotkać biologa, który zapytał się, jeżeli Keydron jest tak podstawowy, jaki jest jego związek z życiem? I to było szokujące pytanie, bo ja sam nigdy by nie miał odwagi, żeby takie pytanie zadać, ale próbując na nie odpowiedzieć, mogłem się ośmieszyć tylko wobec jednego człowieka, co to jest za wstyd. Słowa karykatura nie lubię, bo jakby za, dosłownie dla mnie karykatura to jest jakby no, przekształcenie czy zdeformowanie trochę świata. Mnie bardziej twórczy aspekt interesuje niż naśmiewanie się z kogoś albo że jest głupi. To trzeba być dobrze mieć samopoczucie, żeby powiedzieć, e, jakie tam, tam są. Nigdy nie, nie byłem komentujący drugiego człowieka. Próbowałem stworzyć sam powód do zadumy, znaczy czy do prowokacji, do myślenia, czy do poszerzenia, wzbogacenia świata o to, że coś takiego zobaczyłem i ci pokażę. Ale nie, że mówię, Jezu, ale patrz, patrz, taki głupi, co na ogół jest karykatura, satyra czy coś. Nigdy nie, ja nie miałem do tego inklinacji, a muzeum jest jedno i obejmuje i jakby ja w związku z tym wymyśliłem bardziej, mówię, że rysunek prasowy, no bo on jest w prasie i a, a gazeta czy, czy papier zniesie wszystko. Są we mnie dwie osoby. Jedna to jest y, odkrywca, któremu się kształt przytrafił, bo y, odkrycia są to podarunki jakieś kosmiczne y, opatrzności kosmosu, jak, na, znaczy, y, że to zawsze się dzieje przypadkiem. Nie można wstać i mówić, chyba sobie coś odkryję, przecież my nie wiemy, co jest zakryte. Odkrycie jest podarunkiem i to zmienia człowiekowi psychikę, tak jak ja nawet Świadom przesady mówi o prorokach. Może się jąkać, ale jak już ma coś do powiedzenia, to będzie to mówił. I to jest jakby zmiana w psychice. Artysta natomiast, który byłem od trzynastego roku życia, zaczynając w Liceum Sztuk Plastycznych, jest skazany na siebie, na swoją wrażliwość i mówię, powinien być wytrwały, pracowity, może być nawet zdolny, jeżeli już nie ma co innego robić. Pojechałem do, na trzy miesiące do Stanów Zjednoczonych w, osiemdziesiąt, w październiku osiemdziesiątego pierwszego roku na zaproszenie Andrzeja Pastuszka, żeby zilustrować mu książkę i, i stan wojenny nastał. To mówię, mój zastaw był, że miałem narzeczoną, byłem zakochany i to nie, nie ma tak, że człowiek jedzie i... Czyli ja nawet na, w następnym roku, około marca, Wojciech Mann zadzwonił do mnie, bo on był też w, w tym i mówi, ja wracam. Ja mówię, to ja wracam z tobą. Przy pół roku nie było w ogóle biletów, wszystkie były sprzedane, że pomimo stanu wojennego, że ludzie wracali. Potem to narzeczona przyjechała do mnie i tak się trochę potoczyła sytuacja w inną stronę i jakby to nie, że ja nie, nie wracam w odróżnieniu od wiel, wielu moich przyjaciół, którzy, którzy tu wróciło, tyle, że jakby podoba mi się ta, ta, takie to, to rozłożenie siebie na, na dwa warianty świata i że w którym w żadnym z nich nie jestem, w związku z tym głębiej muszę sam kombinować, o co w tym życiu chodzi, bo tak jak ktoś polubi, obsika swoje terytoria, to czuje się bezpiecznie, mówi tam, to nigdy, a jakby nie mogę tego powiedzieć. Zadaję pytanie, dlaczego Picasso był ważnym artystą. Robi się cisza, bo każdy myśli. I ja odpowiadam, mówię, powiem wam, Picasso był ważnym artystą, bo nie ściągnął Picassa od nikogo, tylko znalazł go w sobie. Dlaczego Chagall jest ważnym artystą? Bo nie mówi, o Jezu, ja umiem malować, tamten jak ładnie maluje, zaraz go podrobię i będę Chagallem. Nie, to Chagall odkrył Chagalla w sobie. Mondrian wziął parę prostokątów, parę kolorów i linii i zrobił Mondriana. Ważny artysta to jest człowiek, który wzbogacił nas wszystkich o siebie. Nowy Jork to uważałem i tak mówiłem, że po Warszawie to jest drugie najpoważniejsze miasto cywilizacyjne Polski, bo no jak, jak się mówi choćby no, o, o grafikach, że Dudziński, Jan Sawka, Andrzej Czeczot, Rafał Olbiński, yy, w tym, w, w muzyce Urbaniak, Dudziak, yy, Makowicz, Elżbieta Czyżewska z, z aktorek. Świetna jakby mądra grupa, atrakcyjna i no i wtedy się tam do granic zadawaliśmy. Andrzej Dudziński, ja miałem list polecający od Jonasza Kofty, z którym się przyjaźniłem, a on się przyjaźnił z Dudzińskim, dał mi list polecający. Od razu jak wylądowałem, się umówiliśmy, on zobaczył, mówi, co mi obchodzi list, pokaż co ty robisz, jak jesteś zły, to obojętnie skąd będziesz miał list i tak cię nigdzie nie zaprowadzę. W Polsce to ja miałem swoją własną rubrykę albo robiłem rysunki, które były zamieszczane. Tam z, li tylko i wyłącznie się robiło ilustrację do tekstu. Nie było, znaczy no tam wiesz, no ktoś mógł, ale to na ogół komiksy tylko albo jakieś takie drobne rzeczy. Rysunku jako takiego, że ktoś tam coś zrobił, to może, może jeszcze New Yorker, to było jedyne, ale to z podpisami, co ja nie robiłem, jakby Miałem inny trochę krąg, czyli New York Times był takim naturalnym miejscem, w którym ja jakby wylądowałem. Policzyłem, ilu polskich artystów miało choćby jeden rysunek w New York Timesie. Naliczyłem dwadzieścia siedem osób. To jest sensacyjne. Nie ma na świecie drugiego narodu, żeby do jakiejś gazety... Mało, to jest najbardziej wpływowa gazeta. Dlaczego najbardziej wpływowa? Najwięcej cytowana przez inne gazety. Następna nacja, której było dużo, to byli Rumunie, było ich pięciu. I to jest, mówię, opowieść o Polakach, bo, bo to my jesteśmy bystrzy i, i jakby dowcipni i zdolni. Są cztery drogi opowiadania o tym, co, się, co nas wzruszyło, czy się wydarzyło. Jedna to jest naukowa, artystyczna. Bez względu na to, czym jest Kejdron, artysta tak się jakby poszerzyło na świecie, że może opowiadać o swoich wzburzeniach, choć niektórych ludzi może one, mogą one nie dotyczyć. Yy, czyli artystyczna. Trzecia to jest użytkowa, to jest to pytanie, a co z tego możemy mieć. I czwarta to jest znaczeniowa i symboliczna. Co to jest, że mamy nowy kształt, bo my myślimy modelami, o co on wzbogaca y, nasze życie. Normalnie jak tu spotykam młodych albo gniewnych artystów, to mówię, gdybym ja był w Nowym Jorku, ale bym pokazał, co, co to. Ja niestety już tak nie mogę powiedzieć, czyli jestem y, bardziej naturalnym i normalnym człowiekiem, bo nie mogę siebie samego oszukiwać. Byłem wszędzie, wszystko mogłem, no i co z tego wynika? Znaczy, czyli to jest jakby moja, moja zaduma nad moim chwilowym pojawieniem się w życiu wśród tych rysunków, które robię do Rzeczpospolitej, Rzeczpospolitej od tam ileś nastu lat już, po, przejąłem rubrykę po Sławomirze Mrożku, że napisałem, że rodzimy się na chwilę, umieramy na wieczność. No i co, co to jest ta, ta chwila? Co my z niej zrobimy? Co, co to jest za... Ledwo się rozpoznamy w czymś, już okazuje się, że to się nam bardzo nie przydaje. Trzeba być mądrym, żeby być dowcipnym, jak mówi Jonasz Kofta. Człowiek na gwałtowną zmianę sytuacji reaguje dwoma emocjonalnymi stanami. Jeden to są łzy. Ludzie dostają Oscara i zaczynają płakać. Znaczy, pomimo, że powinni się cieszyć. Drugi aspekt to jest się śmiać. I czasami z emocji ludzie na, w czasie pogrzebu się nagle wybucha śmiechem ktoś, bo jakby zostają przekroczone jakieś zasady. W związku z tym ja mówię, śmiech jest, wymyśl mi, pokaż sytuację, która tak mnie zaskoczy, że aż muszę zareagować śmiechem. Czyli śmiech jest jakby świadomością świata, żeby wymyśleć i znaleźć powód, który cię zaskoczy. My myślimy bezwładnie, się czegoś spodziewamy, a nagle ja ci wymyślę coś, że zachwieje twoją równowagę i musisz się uśmiechnąć, no bo na łzy już za późno.
Keydron jest jedną przygodą, która mnie spotkała i wyniknął z, z zastanawiania się nad nieskończonością, jakby szeregiem przypadków, które nieprzypadkowo się trafiły na mnie i jakby zrobiłem z, z nich pożytek. Ale odkryłem również nowe zasady złotego podziału. Wiem i tego jestem świadom, że odkryłem ileś rzeczy, które jakby jedyny na świecie mam swoją dróżkę, której nikt nawet nie wie, że jest możliwa. Piszę w tej chwili książkę o Złotym Podziale, gdzie jakby tam zainicjuję opowieść o takim poważniejszym rysowniku, który zaczął kombinować.